No i witam wszystkich serdecznie, witam, witam, no witam, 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 podobał się początek? Auć. Dobra, mm, podobał się początek, no mam nadzieję, a więc zostawcie najpierw łapkę w górę i otwieram skrzynię, takie, tak jakby, tak jakby e, easter egg, nie no, żartuję, to nie jest w ogóle easter egg, tylko po prostu e, można sobie jak coś w Minecrafcie, bo gram w Minecrafcie na jeden jedenaście dwa, e, można sobie tam właśnie ustawić e, dodatkową skrzynkę do przedmiotów, ale że mamy normalne, więc musimy szybko zrobić jakieś... Hmm, co musimy zrobić? Eee, co ja chciałam? Aha. Eee, musimy szybko zrobić, szybko, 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 naprawdę szybko, jakieś schronienie. Więc zabieram tą skrzynkę, ho, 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 wandalizm. Eee, I zaczniemy się wspinać na górę jak górskie kozice. Dzisiaj robimy wyprawę, może gdzieś znajdziemy jakieś dobre schronienie. Eee, <clears throat> no, poczekajcie chwilę, bo mam pewien problem. Dobra, problem został usunięty na szczęście. Znaczy, to nie był żaden problem w programie. Uuu, węgiel, węgiel, węgiel. Tylko tak po prostu miałam taki malutki, malusieńki problem. I schodzimy, bo zwykle węgiel jest w rudach. Może coś tu znajdziemy jeszcze? O, kolejny węgiel, kolejny węgiel, kolejny węgiel. O, jeszcze tam jest węgiel. O, ja nie mogę. Rudy węgla zwykle występują w wielkich, ale to w wielkich złożach. Na pewno zaraz to zobaczymy, bo, bo to po prostu jest niemożliwe. Ja, jakie, jakie wielkie mogą być te rudy. Ja kiedyś wykopałam z czternaście, czternaście węgla z jednej, z jednej ściany. Po prostu tyle tego było, że no, dosłownie prawie nie wierzyłam i jeszcze coś tam zostało. I zawsze tam wracałam. Ile tego jeszcze? O, jeszcze ostatni węgiel. Jeszcze jest tam. No jest tam jeszcze węgiel. No, no ja tu nie będę schodzić. Nie będę tam schodzić. Bo zaraz będzie noc, a ja nie chcę używać komend. Mam włączone komendy. A ja nie chcę ich używać, bo to jest trochę takie cheatowanie, a ja staram się tego uniknąć, ale jak będzie trzeba, to posłużę się moją tajną bronią. Dobra.
Grzybki, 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 grzybki. Grzybki do jedzenia. Może jak znajdziemy muchomory, to jeszcze będzie zupa grzybowa. Orety, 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 jak tam wysoko, jak tam wysoko i jaki piękny widok. Spróbujmy wejść na tą, na tą odśnieżoną górę. Spróbujmy. No bo, no bo czemu nie? Taka fajna góra. Tylko trudno będzie chyba na nią wejść. Ja, ale ja, bo ona jest trochę wysoka i trudno będzie na nią wejść. Hmm. Ja się tu muszę wspinać, no. Przepraszam. Przepraszam za to, co za chwilę zrobię. Bo ja się tędy nie przedostałem, ja się tędy nie przedostałem. Przepraszam. Przepraszam. I lecimy. Yy, żeby nie było, żeby nie było, yy, żeby nie było, to, to tego nigdy nie widzieliście. Nie? Nie było tego. Nie było, nie było, nie było tego nigdy. Nigdy nie było. Dobra. Yy, to tutaj chyba będzie nasze miejsce. Ładna górka, tam jeszcze kamieniołomy. Tutaj chyba się osiedlimy. No. No. Śnieg, śnieg, śnieg. O, pali się las! Bo tam jest lawa, to będziemy tam przychodzić od czasu do czasu z wiadrami. Z wiadrami, z bukietami. No, no dopiero co... No dobra. Idziemy. Ale jakie to było fajne, jak ja wyciągnęłam tą siekier siekierkę. To było śmie... To było takie... I się zrobiło. O Jezu, dopiero za trzecim razem mi się zrobiło zbieranie drewna. No ludzie, co to za opóźnienie jest. Dobra, idziemy na górę. Może musimy zrobić na szybko to, bo gram na, no, na y, trybie przetrwania normalnym. Więc będą potwory wyłaziły, a że to jest góra, to że w górach zawsze są jakieś jaskinie, to ja wolę, wolę się nie uaktywniać zwykle, bo jeszcze nawet miecza nie zrobiłam, to nie chcę, żeby na starcie być zabita i nie, nie chcę mi się wracać tam, gdzie byłam. Ale tylko, yy, co ja chciałam? Potrzebujemy drewna i oczywiście crafting table'a, bo <clears throat> bez crafting table'a to życia nie ma. Życia nie ma bez crafting table'a. Mm. Jeszcze drzwi trzeba zrobić. No nie, jeszcze drzwi. Hmm. Cóż za fail. Jezus Maria.
To robimy tutaj nasz domek pierwszy. Trój, trójdrzwin, trójdrzwin to się nazywa. Zapewne wiele z Was jeszcze nigdy nie widziało trójdrzwina. Bo praktycznie ja też nigdy trójdrzwina nie widziałam, tylko po prostu tak sobie zrobiłam trójdrzwina na szybkiego. Bo jak to wiadomo, w Minecrafcie zawsze jak robimy drzwi, to nam wychodzą trzy drzwi. No i zabrakło mi znowu drewna. Ale, więc zrobiłam takie trzy drzwi, bo na razie będziemy mieli tylko jedno tutaj pomieszczenie, więc po prostu ja, ja tu się boję, że po prostu yy, nie będę miała, yy, nie będę, dziwny dźwięk? O, ja się boję, że po prostu nie będę miała, yy, czego ja nie będę miała, a że po prostu będę sobie zapychała miejsce w ekwipunku, a ja tego właśnie próbuję uniknąć. Ja po prostu chcę tylko te najpotrzebniejsze rzeczy. Bo te niepotrzebne rzeczy to one właściwie są do wyrzucenia na śmietnik. Posadzimy świerk, żeby nie było. Może tu jeszcze kiedyś przyjdziemy na, na świerszczyznę. Tylko nie ze świerszczy, tylko tak po prostu świerszczyznę. Dobra. Czyli no. Jeszcze tylko trzeba zrobić trochę Trochę jeszcze w górę. Ramkę na trójdrzew, na trójdrzwi. Trójdrzwi. A potem trzeba będzie jeszcze przepalić szkło, żeby zrobić to, bo jak, żeby zrobić okna, bo jak w Minecrafcie z, się przepala piasek, żeby uzyskać szkło. To pewno każdy z Was już wie. Nie będę tak, mu, tak mówiła. O nie, drewno nam stanęło tutaj, gdzie miało być okno. Ojej. To się nazywa problem. No, to mamy nawet już, już z oknami nawet. Mamy już miejsce z oknami. Jeden z, mamy kawałek dachu, gdzie postawimy pochodnie, tutaj postawimy pochodnie. Sobie mamy nasz trójdrzwi, trójdrzwin. I wszystko jest chyba ok. Wszystko jest ok? Głód nam leci strasznie. Hmm. Chyba powoli będziemy kończyć za chwilę. Ale krucho tu będzie z owcami. Musimy mieć, musimy mieć ten, musimy mieć wełnę. A że tu nie ma owiec, to, to może można zespałnić? No i znowu nie patrzcie, jak będę cheatować. No nie patrzcie, po prostu nie patrzcie, no.
O, no raz i raz się przestał palić, no ale świetnie, lawa w końcu przestała tlić całe, całe obozowisko. Może zejdziemy na dół. Wow, ja się tam nie, ja tam nie chcę spaść i się zabić. I tak, czemu te serduszka w ogóle się tak wolno odradzają, no? Tylko kilka serduszek. Boję się, że jak spadniemy, to będzie kicha. Będzie kicha, jak spadniemy. Wielka, wielka kicha. A niestety, a niestety nie mamy żadnych owiec w pobliżu. Wszędzie tylko dookoła świnki i świnki i świnki. No wszędzie świnki tylko. Kurczę, no wszędzie są świnki, trzeba znowu czytować. Tego nie było, po prostu był błąd w programie i tyle. To po prostu błąd w programie, tego nie było, tego w ogóle nie było. Yy, tego też nie ma, tego też nie ma, ja tylko po prostu chcę, ja tylko chcę jedną rzecz, no. Tylko chcę to, to ja tylko chcę. Co ja chcę? Łóżko ja chcę. Ja chcę łóżko tylko, tylko łóżko. Ja chcę tylko łóżko i wyłącznie. Nie no dobra, wiecie co, ja, je, ja jeszcze chyba wezmę... Mm, nie, nie biorę buraka. O, już wiem, już wiem, już wiem. Wezmę w materiałach pod was wszystkich, ty, wszystkich nasion, bo y, tutaj to będzie trochę krucho. Trochę krucho będzie z znalezieniem nasion, bo tutaj nie ma żadnych tych, żadnych wiosek, nigdzie, nigdy w pobliżu nie ma, w pobliżu gór, yy, bo nie spotkałam jeszcze górskich wiosek, ani w ogóle, więc trzeba będzie w następnym odcinku chyba się zajmiemy rolnictwem, co? No, chyba się zajmiemy rolnictwem. E, motykę jeszcze żelazną, bo na razie nie zamierzam nic wykopywać. Yy, I co? No i co? A, latamy! Zapomniałam wyłączyć, zapomniałam wyłączyć. Znaczy ten, zapomniałam wyłączyć y, trybu kreatywnego. Dobra, jesteśmy. Jesteśmy jako przetrwalnicy. Dobra. Łóżko. No nie, mogę spać tylko w nocy. Bam, bam, bam. Szczerze mówiąc, to tu na komputerze nigdy tego komunikatu nie widziałam. Dobra, chyba za niedługo będziemy kończyć właściwie. No. Ale zostawmy te też. Yy, weźmy skrzynię. Gdzie ją postawimy? Yy, tutaj może postawimy, właśnie. Yy, też cenniejsze rzeczy jak nasiona tutaj zostawimy. Bo jednak yy, trudno znaleźć nasiona będzie tutaj. Więc po prostu ja bym wolała, żebyśmy zostawili. Łososia też weźmie, zostawimy.
Nasiona zostawimy. Yy... No i co? No i to wszystko. Jeszcze węgiel zostawimy i drewno akacji i te drewna z innych biomów, bo pewno będziemy trochę podróżować, ale ja się boję jednej rzeczy, że zginiemy i nam to wszystko zginie, a drewno akacji będzie tu bardzo rzadkie, bardzo trudne do znalezienia. Bo nie widzę, żeby była nawet gdzieś tu taka zwyczajna polana, tylko jest las, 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 las i las. Dobra. To schodzimy na dół. O, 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 jak tam wysoko, a my mamy tylko kilka serduszek. Kurde. Musimy być bardzo ostrożni, kochani moi. Musimy być tak ostrożni, po prostu. Auć. No nie, no dobra, no. No, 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 no jak my tam spadniemy, to się zabijemy. Trochę za wysoko, nie? Auć. Auć, auć. No wy, no come on, come on, come on. Jeszcze... Kurczaki, a ja myślałam, że to są owce. Dobrze, to ja się z, to ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, dajcie lajki. Ja się z wami żegnam. Miło było. I narazki papaski. Kurczak zabi-, kurczak umiera. Narazki. Pa, pa wszystkim. Trzymajcie się, łapka w górę. I subskrypcja. Pa, pa.